No powiedz parę słów, zobaczymy.
Cześć, ja jestem Grzegorz Kocerka, Centrum Kempingowe Dandis. Jeżeli oglądasz ten kanał, to znaczy, że interesują Cię samochody kempingowe, a my nagrywamy tylko o samochodach kempingowych i o karawaningu. Obok mnie stoi Ilusion, jedna z marek hiszpańskich, którą mamy w ofercie, o której mało rozmawiamy, a o której chyba trzeba porozmawiać trochę więcej, bo prezentuje bardzo fajną jakość swoich produktów, a jest mało znany na rynku polskim. Jest to model X M K siedemset czterdzieści Premium. Samochód, który ma wymiary siedem metrów czterdzieści centymetrów długości, dwa trzydzieści pięć szerokości oraz wysokości dwa metry osiemdziesiąt pięć centymetrów. E, oczywiście samochód jest homologowany do trzech i pół tony, może być w wariancie dwuosobowym lub czteroosobowym. E, ma opuszczane łóżko nad salonem elektrycznie. E, jest to najdłuższy samochód w gamie producenta Ilusion. No i zobaczmy, jak on wygląda z zewnątrz. Z przodu no jest to oczywiście Fiat Ducato. Producent Ilusion produkuje tylko samochody na bazie Fiata Ducato. Tutaj z przodu niewiele zmian względem tego, co Fiat prezentuje. Zamiast logo Fiata mamy znaczek Ilusiona. Przechodząc dalej, może powiemy coś o samej tej czapce tutaj nad, nad kabiną. Jest tutaj bardzo fajnie umieszczone okno, a auto jest bardzo opływowe. Okno nie jest otwierane, to jest według mnie zaleta, ponieważ przy dużych prędkościach nie słychać żadnych szumów, gdzieś na uszczelkach, nie trzeba tego okna dociągać. Jest na stałe wklejone, w oknie też jest zaciemnienie, jest roletka, także jest to, to co powinno być. I tak, jak jest to okno otwierane w innych samochodach, rzadko się tego, rzadko się to okno otwiera. Przechodząc dalej, w standardzie dostajemy alufelgi. Od lewej strony samochodu mamy tak, złącze dwieście trzydzieści do prądu, wlew wody e, czystej, zbiornik wody czystej to jest o pojemności w tym przypadku sto litrów. Tyle samo pojemności ma zbiornik wody brudnej. E, w tym przypadku, e, w tym pojeździe mamy zbiornik izolowany na wodę brudną. Zbiornik wody czystej jest pod siedziskiem, czyli on i tak nie zamarznie, jest podgrzany. Patrząc od boku na ten samochód, widzimy od razu, że są tutaj okna zastosowane do Metika, S siedem, płaska szyba w ramie aluminiowej, aluminiowe listwy. Po lewej stronie mamy miejsce na dwie butle gazowe. Jest to wszystko ładnie zrobione na uszczelkach. Wszystkie te ramy od tych luków są aluminiowe. Jest reduktor z czujnikiem zderzeniowym, z crash sensorem od Trumy. Przechodząc dalej do tyłu, mamy komin od Trumy, Truma Kombi sześć.
Sam garaż prezentuje się tak. Jest wyższy niż drzwi garażowe. Drzwi garażowe mają wysokość metra i ośmiu centymetrów. Podłoga jest wykończona aluminium. Też komfortowy dostęp do pieca, do zaworu, frost control. W garażu mamy jeszcze kilka schowków, mnóstwo haczyków, listwy boczne do przewożenia. No i po drugiej stronie, po prawej stronie pojazdu mamy większe drzwi garażowe. Bardzo ciekawe klamki, skądś takie już znam. Dociągają nam drzwi garażowe. Sam tył pojazdu tutaj nam się prezentuje, jest no nietypowy. Myślę, że chyba nikt nie, nie klonuje tego tyłu, nie ma go w innych markach. E, mamy ogromne lampy LEDowe, mamy stop LEDowy, no i też podwójne światło cofania, oczywiście też LEDowe. Auto jest bardzo wysoko zawieszone, że nie uszkodzimy tyłu na jakichś nierównościach czy na jakichś podjazdach stromych. Mimo że ten zwis od tylnego koła jest dość, dość duży. Po prawej stronie samochodu kaseta W C. Ilusion korzysta głównie z marek Dometica jako z akcesoriów oraz z firmy Can. Kratki od lodówki. Lodówka to jest ta slimowana, taka wąska, sto czterdzieści cztery litry. Jeszcze kilka słów należy powiedzieć o tym, jak to auto jest zbudowane. Ściany i sufit są gradoodporne. Ściany mają trzydzieści dwa milimetry grubości. Nie ma styropianu, jest X P S w ścianach. W suficie tak samo X P S, też jest gradoodporny, trzydzieści dwa milimetry grubości, a sama podłoga ma grubości siedemdziesiąt milimetrów. A teraz zapraszam Was do środka. Na początku kilka słów o Fiacie. Fiat, nie będziemy się tu rozwijać, w każdym aucie jest taki sam. Tutaj mamy wariant z dziewięciobiegową skrzynią automatyczną, sto czterdziestokonny silnik. W kabinie kierowcy zastosowano troszkę inne rolety niż te znane, najczęściej stosowane Remisa. Przednia moskitiera zamykana od dołu. Można też ją zatrzymać w każdym punkcie. I blokuje nam się na bokach w ten sposób. Natomiast boczne moskitiery zamykane są, to nie są moskitiery, boczne rolety. Boczne rolety zamykane są w ten sposób.
I zabezpieczenie w czasie jazdy. Fotel pasażera i kierowcy, oczywiście z obrotnicami. No to praktycznie każdy kamper ma. Podwracajmy. Pokażę Wam za to, jak fajnie regulowany jest stół. E, sam blat wykonany jest z korianu. Bardzo trwały, mocny materiał, zimny w dotyku. Jest jedna taka wajcha od dołu, która zwalnia nam blokadę i możemy wtedy tym stołem sterować, obkręcać go trzysta sześćdziesiąt stopni, no oraz po całym salonie jeździć, dosłownie po całym. E, na spodzie tej nogi jest też taki grzybek czarny, który jak zostanie naciśnięty, to nam zwalnia blokadę, możemy ten stół obniżyć w dół i tutaj jeszcze jedno spanie zrobić, takie jednoosobowe. Natomiast auto i tak jest czteroosobowe, więc nie wiem, czy jest taka potrzeba. Mamy tutaj opcjonalne łóżko elektrycznie opuszczane, no i z tyłu miejsce dla dwóch osób. Pod siedziskiem cała elektronika, bezpieczniki, akumulator. Pod siedziskiem podwójnym, jak już wcześniej wspomniałem, jest zbiornik o pojemności stu litrów. W drzwiach okno z roletką, centralny zamek drzwi zabudowy razem z drzwiami od szoferki, to się zamyka. Panel sterowania jest wysoko umieszczony, także dobrze dla dzieci, które nie mogą tutaj się bawić i nam poklikać na panelu. Panel dotykowy, tutaj mamy zasilania po lewej stronie, od wody, od światła w środku, od światła na zewnątrz, po prawej stronie przyciski, które nam dają podgląd na na przykład temperaturę w środku, temperaturę na zewnątrz, stan akumulatora przedniego, tylnego oraz wody czystej i brudnej. W tej chwili widzimy, że auto jest podpięte do dwustu trzydziestu. Panel sterowania, kluczyk zabezpieczający. Teraz możemy to łóżko dać w dół. Pokażemy, jak to się szybko rozkłada. Tutaj jest taki zaczep. Te zagłówki należy ściągnąć do opuszczenia tego łóżka i już możemy zacząć rozkładanie. Na to łóżko wchodzimy za pośrednictwem drabiny, którą tutaj umieszczamy. Drabina jest pod spodem. Łóżko ma udźwigu dwieście kilogramów. Wszystkie przełączniki, wyłączniki oraz gniazdka dwieście trzydzieści. Są to gniazdka Berkera. Producent też nie zapomniał, o, widzicie, to się szybko zakłada. Producent nie zapomniał też o gniazdkach U S B. E, tutaj w salonie mamy dwa gniazdka U S B, takie jedno podwójne i z tyłu w sypialni mamy w lampkach pojedyncze U S B na prawą i lewą stronę. Przejdźmy do samej kuchni. W kuchni jakaś plastikowa, słaba kempingowa bateria. Tutaj są baterie takie jak w domu, ponieważ mamy pompę ciśnieniową. E, Wszystko wykonane, tak jak wcześniej wspomniałem, z korianu, bardzo trwały materiał. Ładnie podświetlona blenda za kuchnią z napisem X M K. Producent nam przypomina, w jakim modelu jesteśmy samochodu. Rzadko już spotykany w kamperach pochłaniacz. No i gazówka, trzy palniki. Oczywiście mamy tutaj też zapalnik. To chyba powinien być standard, już też czasami można się zaskoczyć. W kuchni zawory gazowe. No i miejsce na jakieś większe rzeczy. Sama lodówka, no to jest Dometic dwustronny, sto czterdzieści cztery litry Slim. Gniazdka Berkera dwieście trzydzieści, dwanaście, szuflady. To wszystko bardzo ładnie chodzi, dociąga. Czuć, że to jest kamper taki wykonany porządnie, który się nie rozpadnie po pierwszych wyprawach. Tutaj to, o czym nie powiedziałem, te wszystkie moduły, czy moduł kuchenny, czy e, toaleta, to jest wszystko wcześniej składane w fabryce. Te elementy są do siebie klejone, one są i skręcone, i wklejone i później w takich dużych elementach e, to jest wrzucane do samochodu. No a na koniec wiadomo, jak każdy kamper częściowo zintegrowany lub zintegrowany, ma zamykane ściany, sufit. Dzięki temu, że te moduły są klejone, w aucie jest cicho w czasie jazdy, nie ma takich skrzypnięć zabudowy, no i jest duża sztywność zabudowy zachowana. Tutaj przechodząc w stronę tyłu, no to jeszcze jest taki element, który nam oddziela sam, samą sypialnię z łazienką od reszty pojazdu. W modelu siedemset czterdzieści mamy osobno prysznic, osobno toaletę. No, oczywiście tą, tym, tą ścianką można się zamknąć tutaj wcześniej i nie trzeba używać tych przesuwnych drzwi. Natomiast jeżeli ktoś chce w samej toalecie być tutaj, no to może zamknąć sobie tą przesuwną roletę i się oddzielić od reszty. Toaleta Dometic, nad toaletą szafki, za lustrem ładnie podświetlonym też jest szafka duża, także pojemna jest ta łazienka. Nie zabrakło miejsca na okno dachowe, mikroheki najmniejsze jakie jest od Dometica. Naprzeciwko samej łazienki jest duży prysznic z imitacją okienka, w którym jest L E D, który tak ładnie błękitnie nam tutaj oświetla sam prysznic.
No i dalej tu już mamy sypialnię. Sypialnia to są dwa łóżka osobne z możliwością łączenia ich środkiem. Tu mamy takie poszerzenie w to miejsce, aż dotąd dochodzi ta blenda. Wkładamy dodatkowy materac. W stopniach też są schowki. Obok tak dość nietypowo są szuflady. Pod łóżkiem, tutaj po stronie pasażera. No tutaj akurat schowaliśmy tą gąbkę, która poszerza nam łóżko. Ale jak ją wyjmiemy, to mamy dużą szafę. Ilusion ma kilka miejsc przewidzianych na telewizor w kamperze. Jedno miejsce jest nad lodówką, takie dość specyficzne, nam trzeba zastosować uchwyt do dachu. Natomiast drugie miejsce jest w sypialni. I to, że tutaj są te gniazdka pod telewizję, antenowe, dwunastowoltowe i dwieście trzydzieści, to wszystko jest standardem Ilusiona. Dodatkowe oświetlenie. Tutaj między prawym a lewym łóżkiem jest taki schowek jeszcze. No i na górze półeczka. Już wcześniej wspomniałem, w tych dotykowych lampkach są gniazdka U S B typu A. A nad łóżkiem trzy szafki. O, jak miło. I producent zostawił nam okablowanie do kamery cofania. Nade mną okno midi heki na korbkę z uszczelką i zamykamy. Zaciągamy, wracamy. Z przodu nad tym oknem, które się nie otwiera, w sumie to pod tym oknem, ładna blenda z podświetleniem X M K. No i jeszcze dodatkowe schowki po lewej i prawej stronie. Zwróćcie uwagę, jakie to są porządne rzeczy zastosowane. Nie są jakieś sznurki plastikowe, które się urywają. Wszystko jest takie solidne. I jeszcze może już Wam pokażemy. To się szybko ściąga. W tym miejscu mamy akumulator, ładowarkę i dostęp do bezpieczników oraz główny wyłącznik prądu w kamperze. A przy samym wejściu mamy głęboki schowek, na przykład na buty. Specjalnie dla Was zakładamy tablicę.
Ok. No i specjalnie dla Was jedziemy na najgorszą drogę w Dzierżoniowie. stuczterdziestokonny silnik przy takiej masie auta, która jest poniżej trzech ton, gotowy samochód do jazdy, to jest wystarczające. Ten dziewięciobiegowy automat sobie spokojnie daje z tym radę. Tutaj mamy dziura na dziurze. Droga, która już niedługo będzie remontowana, no ale jest dobra do testów. Wyjedźmy na troszkę lepszą drogę i zobaczmy, co tu się dzieje przy większej prędkości. Gaz do połowy wciśnięty, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, stówka i sto dziesięć mamy nawet. Jak mówiłem, przez to okno nad szoferką nie mamy żadnych szumów, no bo nie jest otwierane, także to jest duży plus. Troszkę zwolnimy. Przy stu dziesięciu skrzynia nam wrzuca dziewiąty bieg, mamy jakieś tysiąc sześćset obrotów. W przebiegu mamy czternaście kilometrów. Rozpakowaliśmy nowe auto z placu, żeby zrobić test. No ciekawe, wolno zrzuca te biegi, bo mamy rondo. Rondo robimy na trójeczce. Szybka redukcja z szóstki do trójki. Może sprawdźmy samą średnią spalania, jakby to wyglądało tutaj przy takich prędkościach. Zużycie średnie. Wykasujemy. No i znowu się rozpędzamy, tak? Tutaj bardzo fajnie opływową czapkę zrobił Ilusion. Także tych oporów wiatru nie czuć. Tutaj żadne powietrze nie zawirowuje między czapkę a tą przednią szybę. Pierwsze wskazania komputera to jest dziesięć litrów średnia, dziewięć i pół. Będzie spadać, bo mamy prędkość siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Także nie za szybko.
Pojemność silnika to jest dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery centymetry sześcienne. To jest ten nowy motor Fiata, Fiat seria dziewięć. Ten wariant stuczterdziestokonny sobie może spokojnie poradzić z takim samochodem. No, bardzo przyjemnie się to prowadzi. Bardzo lubię te nowe silniki Fiata. Fajnie to pracuje. Cichutko. I czuć, że to jest takie zrywne. Nie to co ten wcześniej motor, że trzeba było mu więcej gazu dać. Tutaj od razu czuć, że on chce jechać. A też duża pewnie zaleta tej skrzyni biegów dziewięciostopniowej. Średnie spalanie po przejechaniu czterech kilometrów mamy dziewięć przecinek dwa litra. No i wracamy na naszą nieszczęsną drogę. Klepowisko. Strasznie tutaj rzuca tym samochodem. Same meble, no to ich praktycznie nie słychać. Gdzieś może ta noga od stołu troszeczkę lata, ale tutaj nie ma się co dziwić. Tu nawet osobówka potrafi skrzypnąć. Tutaj bak paliwa jest o pojemności siedemdziesięciu litrów, ponad sześćset kilometrów zasięgu. To myślę, że wcześniej i tak przerwa będzie wskazana. A kamperem się nie jedzie na strzałach, tylko jest po to właśnie, żeby zwiedzać, a nie gonić na autostradzie od punktu A do punktu B. No i po tym szybkim kółeczku mamy średnią pod firmą dziewięć przecinek osiem litra na sto kilometrów. Średnia prze-, prędkość przy tym spalaniu to jest pięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Głównie jechaliśmy przez miasto, kawałek obwodnicy i parkujemy naszą maszynę przy firmie. A teraz pewnie zapytacie, ile taki kamper kosztuje. Więc mamy ostatnie dwa egzemplarze. Mamy na nie wyprzedaż rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego i taki samochód możecie kupić już poniżej czterystu tysięcy złotych brutto. E, jest to prawie sto tysięcy rabatu od cennika Ilusiona. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do kontaktu Centrum Kempingowe Dandis. Pozdrawiam i widzimy się w następnym materiale. Cześć!